Niespodzianka. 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 Niespodzianka.
Kuba.
Mam na imię Maja.
Antek.
Janek.
Mam na imię Oliwia.
Mam na imię Diana.
No. Mam na imię Julka.
Mam na imię Hubert.
Nazywam się Wiktor Mateusz.
Jestem Natasza, mam 12 lat.
Nikola.
Marcin.
Jak reagujesz, jak spotka cię niespodzianka? Spotkała cię kiedyś niespodzianka? Czy robisz niespodzianki innym? Czy wszystkie niespodzianki lubisz? Czy ty lubisz niespodzianki?
Tak. Różne.
Tak, lubię niespodzianki.
Lubię. Różne. Wszystkie nawet.
Lubię. Bardzo miło mi jest wtedy.
Tak, lubię niespodzianki.
Lubię niespodzianki.
Tak, lubię dostawać niespodzianki.
Niespodziewane i dobre i ciekawe.
Każdy nazywa co innego niespodzianką. Dla każdego niespodzianka znaczy co innego.
Piesek. No pieska mamy dwa pieski. Ten piesek był dla mnie niespodzianką. No, kolega z klasy. Tak się bawiliśmy na przerwie. W szkole.
Na przykład dostałem, dziadek przyjechał z Niemiec i przywiózł dla mnie dużo torbę słodyczy.
Może dowiedziałam się, że będę miała siostrę. Fortnite. Dobre oceny przynieść do domu.
Na przykład, gdy mnie nie było w szkole, znaczy byłem w szkole, a poprosiłem mamy, czy mi kupi hulajnogę na urodziny, a na drugi dzień przychodzę ze szkoły i na balkonie to samo stoi, co chciałem.
Wyjazd do Energylandii. Dostanie się do Podlaskiego Związku Piłki Nożnej.
Na przykład jak wrócę do domu o na przykład 15 i mama już tam będzie, a miało być o 18. I na przykład gdy koleżanka mnie od tyłu przytuli czy coś. I na przykład jak ktoś tak jakby zorganizuje coś mi bez takiego Zapowiedzienia.
Dostanie piątki z matematyki.
Nie wiem, na przykład no, mama mi kupiła na wakacje, na urodziny konsolę najnowszej generacji PlayStation 5. No i jeszcze oczywiście no, kupiła mi więcej, dużo rzeczy, na przykład grę na PS5, którą zawsze chciałam mieć, marzyłem. I hulajnogę elektryczną od narzeczonego mojej mamy, którą w ogóle nie spodziewałem się. W ogóle. Mój przyjaciel Kuba Przymiński, który właśnie tutaj chodzi. Jestem dobrym przyjacielem. Nie, ale mama mówi, że dobrze się uczę. No i siedzi i mówi zawsze, że mnie kocha.
Na przykład jak spotkam kolegę, co 2 lata się nim nie widziałem. Na przykład jak ktoś, ja spałem, mnie obudził i życzy mi takie życzenia i dał mi na przykład kartkę z życzeniami.
No,
Wczoraj dostałam dobre oceny.
Lubię, tak, bo jednak trzeba być miłym. Jakby same bycie przy kimś to jest niespodzianka.
Znalazłem pieska. Uratowałem gołębia i kota. Znalezienie psa, kota, gołębia.
Kiedyś, jak byłam młodsza, to wróciłam do domu po szkole i wymarzyła mi się kiedyś taka deska elektryczna. I przyszłam do domu i właśnie ona tam stała i to była taka niespodzianka.
Ale chyba najlepszą niespodzianką, żeby dzieci były grzeczne. To na pewno syn, no, że mam zdrowie, że mnie Bozia obdarzyła. No i że tu pracuję. Powiedzmy. Tu mam fajny samochód, na przykład. No już mam zdolnego syna. O. Fajne dzieci.
I że mama powiedziała, że gdzieś jedziemy, nie wiedziałam gdzie. I się okazało, że na przykład nad morze i to też było dla mnie niespodzianką.
Dużo razy. Na przykład kiedyś na moje urodziny spałem do 10 i mama upiekła tort z babcią i na przykład coś tam 4 prezenty.
Na jedne niespodzianki reagujemy śmiechem, a na inne płaczem.
Niespodzianką jest... Lubię po prostu niespodzianki.
Jak wróciłam do domu, w moim pokoju siedział wielki misiek, którego bardzo chciałam. Do teraz ze mną mieszka. Mój ulubiony misiek aktualnie.
Lubię.
Bardzo lubię.
Najlepsze niespodzianki są, jak ktoś o tym nic nie wie. Wtedy mam uśmiech na twarzy, cieszę się.
Znaczy to bardziej na przykład od nas niespodzianka, od mojej rodziny, że pojechaliśmy do prababci tak bez zapowiedzi. Ja się ucieszyłam. No i dziękuję niespodziankę.
Jak najbardziej. Powiem, że mi sprawia to radość nawet. I lepiej się czuję duchowo potem. Wszystkim jak najbardziej. Pomóc, dopytać, na przykład ktoś idzie, czy wszystko w porządku, pomóc podnieść zakupy, na przykład ostatnio babci pomogłem, szła, widziałem z dwoma torbami i mi to lepiej się zrobiło zresztą i dla niej, chociaż miała też takie mieszane uczucia, bo może źle wyglądam na takiego, wiesz, <laughs> trochę bandytę, czy na pewno chcę jej pomóc, ale było fajnie, no.
Ludzie marzą o różnych niespodziankach. Ludzie robią sobie niespodzianki. Najczęściej robimy niespodzianki tym, na którym nam zależy. Najczęściej robią najbliższym.
Nie, nie lubię <laughs> sprawiać. Zależy jeszcze dla kogo, bo jak dla rodziców to pewnie, że tak, ale jak dla na przykład kolegi na przykład nie lubię, bo na przykład sam nie dostaję od kolegi, więc też.
No, na przykład dla rodzeństwa. No, to właśnie ta siostra to Miśka. Czy ma na imię Marysia, ale na nią mówimy Miśka. No to czasami jej coś tam kupię. Potem jeszcze jest Adam. To też mu tam coś kupuję. No i Kuba. To częściej to ja mu tu gry kupuję. Bo on tylko gra. No i czasem rodzicom.
Na przykład ostatnio na kolegi zrobiłem niespodziankę urodzinową. Wszyscy grupą się zebraliśmy u niego w domu, nikt nic nie wiedział, wrócił z podwórka i wszyscy <laughs> krzyknęliśmy 100 lat i zaczęliśmy śpiewać.
No, przygotowałam taką jakby imprezę urodzinową małą dla koleżanki. Przygotowaliśmy tak ciasto, balony, prezenty daliśmy. Basia.
Dostałam go od mamy i taty na urodziny. Opóźniony troszkę, opóźniony prezent, ale byłam bardzo szczęśliwa z prezentu. Kolega, jego rodziców nie stać za bardzo na takie niespodzianki i już raz się składaliśmy z kolegami i kupiliśmy mu kilka rzeczy. Kupiliśmy mu miśki, bo on jest tak fanatykiem bajek, lubi miśki i kupiliśmy mu miśki. On ma lat chyba 10 teraz i kupiliśmy mu miśki i chyba tak jego ulubionymi teraz rzeczami są miśki od nas. Nazywa się Kuba. <laughs>
Przyjaciela na urodziny zamierzam kupić prezent na 30 zł. Na urodziny.
I przyniósł mi taki prezent. Trona takiego fajnego. Znaczy ciężko. Tata, mama, babcia i siostra, kolega. Na taty, na urodziny. Poszłem, kupiłem mu pampolielkę. Na mamy kupiłem pampolielkę z czekoladą. Na przykład słyszyłem jeszcze życzenia na mamie i na mamy, babci, na taty. Później słyszałem życzenia na mamy, na taty. Na przykład na walentynki. Na walentynki to każdemu życzyłem dobrych walentynek.
Znalezienie przyjaciół. Tasza na przykład, Nikola, Maja, Julka. Mam ich trochę dużo.
To moja rodzina, tak? Bo ich kocham na przykład. Jak byłam na przykład, miałam jakąś trudną sytuację, to mnie wspierali i w ogóle. No i dlatego. I też zawsze mi dają prezenty na święta. Natasza ma strasznie zepsutego tego obudowę na telefon. No to my z Mają postanowiliśmy, że chcemy jej kupić nowy case, żeby było jej miło.
Niespodzianki bywają miłe i niemiłe.
No jakby się bawiliśmy, on niechcący jakby mnie popchnął, zaliśmy i jakby walnęłem tam na imieniny na przykład. Nie wiem, jakąś perfumkę, nie wiem. Koszyczek z słodyczami, nie wiem. Dalej nie wiem.
Kurde. Miłą niespodzianką by nie było, gdyby na przykład bym przyszedł pewnego razu ze szkoły i bym się dowiedział, że coś jest nie tak z moim bratem.
No to oceny z angielskiego.
Niemiła to na przykład, że też wróciłem ze szkoły i mój chomik nie żył.
Moja mama jest chora. Mój brat młodszy jest też niepełnosprawny.
Chciałam sobie pojechać do szkoły rowerem. Zauważyłam takie coś, że opona była przebita, chociaż ona też się spuszczała, ale chyba 3 dni wcześniej już była ogólnie napompowana i jeszcze przypinka była wyrzucona na krzaki. I też bym stał rower może 2 dni bez przypinki i dopiero potem gdzieś do piwnicy tu włożone.
W domu i mój zwierzaczek niestety nie był już w domu. Zabrali go na wioskę i to teraz żyje na wiosce i nie ma go w domu niestety.
Tak, no dzisiaj. Jeden taki Alan Haczojan mnie wyzywa. Ja też go tam wyzywam jak trzeba, ale czasami on grozi mi.
Bo jestem słabszy trochę i się boję bić.
Na przykład jak ja w święta poszedłem do szkoły, znaczy około Wigilii poszedłem do szkoły i mnie wyszywali i pili.
Pierwsze, co przyszło mi do głowy, to jedynki. Oni są na jedynkę, to tak niemiła niespodzianka.
Gdybyśmy wszystko mogli, gdybyśmy wszystko mieli, to... Gdybyśmy wszystko mieli, gdybyśmy wszystko mogli, to byśmy zrobili więcej jeszcze niespodzianek tym, kto ich kochamy.
Komu to nie powiem, a jaką to może... A żeby wszystko mógł? To na przykład auto dać.
To chciałbym sprawić niespodziankę na przykład dla rodziców, kupić na przykład większe mieszkanie i auto lepsze. Jeszcze dla babci i dla cioci, żeby też mieli większe mieszkanie i lepszy transport.
No, rodzicom bym dała pieniądze. I ogólnie rodzinie bym pomogła.
Na pewno, żeby każdy był zdrowy.
Na przykład dla Nataszy. I nie wiem, bo ja mam w planach z Nikolą kupić dla Nataszy case na telefon, bo już dla niej odpada.
Dzieciom, które potrzebują takich niespodzianek.
Najchętniej bym kupiła dla mamy za to, co mi daje, za to wszystko. Dach pod głową, jedzenie. To bym pewnie coś dla mamy kupiła. No. A co to tak nie wiem jeszcze. Coś, żeby jej, jakby jakaś niespodzianka, która by dla niej starczyła do końca życia, nie? Takie coś lepszego, nie? Jakiś portret narysowany. No tak to chyba tyle. No dla przyjaciół pewnie, bo mnie wspierają, są przy mnie, więc też się należy.
Dużo dać dla mamy prezentów, za to, że tak fajnie mną wychowała, mną się opiekuje i w ogóle. Taty, dla babci, dla dziadka, dla brata mojego, który też czasami daje niespodzianki, jakby, że nie on mi kupuje, tylko jak mama coś mu kupuje, to on też mówi, że...
Ktoś coś powiedział mi miłego. Nie wiem, żeby po prostu na przykład jakąś materialną dla chorych dzieci. Tak, nie pamiętam na imion, ale wiem, że jest dużo chorych dzieci na raka, które mają tylko 2 miesiące życia im zostało. Coś kupić im, żeby się nacieszyły tymi świętami mamie, żeby się cieszyła.
Życiem i żeby miał grzecznego syna. I żeby nie był niegrzeczny. Ja jestem tym synem. Po prostu, żeby było szansa, żeby chociaż jeszcze je wyleczyć, ale wątpię, żeby się dało.
Na mojego kolegi. Bo on ma szaty urodziny. O tak się składa. Ja mu przyjdę niespodziewanie do domu z prezentem.
No to ja bym na przykład, gdybym miał, to wykupiłbym na przykład ten lokal, wyremontowałbym go od podstaw, przystosowałbym go na przykład do środka takiego, że można było dniami nocować i siedzieć non stop. Zatrudniłbym specjalną kadrę. O tym bym robił. No to chciałbym na przykład, żeby dzieci nigdy nie cierpiały ogólnie. Bo na przykład mnie to boli, na przykład, że się słyszy nieraz teraz w mediach coraz bardziej, że tak dzieci nie cierpią, nie? Że nie mają co jeść. Żeby każdy miał rodziców. Nie chorowali ludzie. No tak bym powiedział.
W tym jesteśmy podobni do Boga. On dał, bo chciał, bo mógł, bo kochał, bo myślał. Jaka niespodzianka by była najbardziej potrzebna dla człowieka? Pan Bóg zrobił nam niespodziankę. Najlepsza niespodzianka, która mogła spotkać każdego. Dał nam swego Syna, dał nam Jezusa.
Życzę wszystkim, nie, <laughs> Boże, życzę wszystkim niespodzianki z nieba. Wesołych świąt.
Życzę wszystkim niespodzianki z nieba i udanych świąt.
Życzę wszystkim niespodzianki z nieba i wesołych świąt.
Życzę wszystkim miłej niespodzianki z nieba i wesołych świąt.
Życzę wszystkim najbardziej niespodzianki z nieba i wesołych świąt.
Życzę wesołych świąt dla każdego.
Życzę każdemu wesołych świąt, jak to ogląda. Dużo prezentów, dużo fajnych rzeczy i każdemu, żeby był wesoły. Życzę wszystkim niespodzianki.
Życzę wszystkim niespodzianki z nieba.
Życzę każdemu niespodzianki z nieba, wesołych świąt.
Życzę wszystkim dużo niespodzianek z nieba.
Wszystkim życzę wesołych świąt i niespodzianki z nieba.
Ja, tak jak my, chcemy dostać pieniądze, auto, zdrowie. Pan Bóg dał nam dużo więcej. Przez tą niespodziankę możemy być z nim całą wieczność razem. Przez tą niespodziankę możemy być zdrowi, szczęśliwi i podobni do niego. Wiecie, skąd to wiem? Jestem badaczem niespodzianek.